W tym odcinku.
Ja nie chcę go pić. Naprawdę już nie chcę. Mi to wkurza. Wychodzę.
Nie! Cześć wszystkim, z tej strony Blanka, czyli Chudki.
Cześć wszystkim! I Gustaw. Chudki.
Witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Słuchajcie, dzisiaj będziemy robić dwadzieścia cztery godziny w jednym metrze kwadratowym.
A dokładnie dwadzieścia, dwadzieścia cztery godziny w jednym metrze, czterdziestu czterech centymetrach i sześćdziesięciu dwóch milimetrach kwadratowych.
Trochę nam się przedłużyło, w sensie przedłużyło nam się troszeczkę, ale jest to jeden metr. Jak widzicie, wygląda to dosyć spoko. Już raz nagrywaliśmy taki challenge, aczkolwiek nie mogliśmy...
Tak.
Mm, mieliśmy problemy. Dwa miesiące też nie było. Próbowaliśmy nagrywać, ale nie mieliśmy też czym, więc wybaczcie nam. Yy, trochę przybyło subskrypcji. Jesteście gotowi? Co, co?
I nie tylko, była zła jakość.
No, różne rzeczy się zdarzyły. Więc tutaj mamy nasz metr, jak widzicie. Gucio teraz będzie miał dwie minuty i popatrzcie, w ogóle nie, mamy tu dużo świateł zapalonych z racji tego, że jest ciemno, ale jak nam, nie wierzycie nam pewnie, ale jest godzina czternasta, o Jezu, czyli jest czternasta czternaście jest. Masz trzy minuty na to, żeby iść po jakieś swoje pierdołki i przynieść.
Okej.
Także trzy minuty, gotowy?
Tak.
Czas. Musisz wszystko, czas, start. No, także zobaczymy, jak Guciowi pójdzie. Miód sobie wziąć.
No, lubię miód.
Dobra, ym, masz jeszcze dwadzieścia sekund.
Eee... dwadzieścia sekund już?
No.
Już dwie minuty minęły?
Nie, jeszcze masz. Wyzerwowane wszystkie rzeczy, wszystko tutaj jest bardzo dużo. Serio jest mega dużo, więc no, jak widzicie. Yy, będzie ciekawie. Minuta czterdzieści sekund, czterdzieści siedem. Dobra, dawaj, szybko, no ile ci zostało?
Ile?
Minuta dwanaście.
Gdzie się mogę wziąć?
dziesięć. Wszystko ma. Nie, nie, tego nie może, nie.
No nie ma.
Może to wylosujesz koło... Nie możesz tego wziąć, nie możesz.
Ale...
Odłóż to. Nie bierz biurka do tego, Gustaw, co ty? Wrócimy się zaraz. I zajumałeś mój dywanik.
A co, korzystasz z niej?
Okej, no.
Słone.
Wychodzi, w sensie wy tego nie widzicie, ale serio jest coraz ładniej.
Widać, widać.
Trochę padał grad, dobra. Czy jesteś gotowy, żeby wejść do środka?
Już nie pada?
Nie, już nie pada.
No.
Czy jesteś gotowy, żeby wejść do środka?
Tak.
Czyli twoja przygoda się zaczyna. Jest czternasta dwadzieścia jeden. Wchodzisz, wchodzisz! Dobra, słuchajcie, więc Gucio jest już w metrze. Yy, mam nadzieję, uporządkuj sobie teraz wszystko. E, dobra, więc my sobie siedzimy. Ja teraz, słuchajcie, naprawiam koło fortuny. Oho. <laughs>
Dzieciaki, obiad.
Ja wiem.
Tylko nie mówcie, że musicie wyjść. Bo nie możecie wyjść.
Musisz mu przynieść tutaj obiad, bo jest czternasta dwadzieścia dziewięć, a ja robię koło fortuny, w sensie zmieniam, no nie?
Mama! Ten kaptur pomija wszelkie.
Słuchajcie, my teraz zamawiamy Ubera. Pani Uber już idzie gotować. Zamawiamy Ubera, no. No. Pa! Chcesz kogoś pozdrowić?
Moje dzieci, Blankę i Gustawa.
Okej.
Skaczący szmer!
Co ty robisz?
Przyszedł, pójdę mu otworzyć.
No, Uber, możesz wchodzić, bo słyszeliśmy pukanie.
Uber, właśnie!
Wow.
Co to ma być? To, to suche coś? dwa na dziesięć Magda Gessler nie polecam.
To jest dobrze.
Uber domowy.
Jemy i widzimy się. Ale tu, ale teraz pachnie łososiem.
To miał być inny!
Dobra, słuchajcie, bo generalnie zapomnieliśmy, że na początku Gucio też powinien wylosować, a jest czternasta trzydzieści cztery, <laughs> więc Gucio losuje za tamto. Dawaj, losuj. Dobra. Proszę, bądź coś dobrego. O, dostajesz dowolną rzecz z domu. Rzecz.
Ja chcę ładowarkę do iPada.
Dobra, no to masz ją tutaj. <laughs> Dobra, słuchajcie, więc już jest piętnasta cztery. I Gucio, losuj. <laughs> Dawaj, to będzie, to będzie śmieszne. Ej, już stop. Masz telefon na jedną godzinę. Także jest piętnasta cztery i o szesnastej cztery. Więc słuchajcie, widzimy się za godzinkę. Ja teraz ogarniam te rzeczy wszystkie tutaj. No i co, widzimy się za godzinę. On teraz chyba gra w Clash Royale, tak? No to masz godzinę, no dobra. <laughs> Widzimy się o szesnastej. Nie, o szesnastej, o piętnastej trzydzieści, bo on musi losować. Słuchajcie, więc jest już piętnasta trzydzieści dwa. Losuj. Dawaj, boję się. Minus. O! Wiesz, co to znaczy, że zabieram ci telefon i tego pół godziny nie masz już telefonu. No słuchajcie, więc przyszła do nas babcia. Gucio tu siedzi. Ja jestem z babcią.
Buduję wieżowiec w Minecrafcie.
Losuj. Losuj! Boję się, boję się, co wylosujesz, serio się boję. No, dawaj. Minus jedna rzecz. I ja w tym momencie mogę ci coś zabrać, Gucio. I do, do tej pory miałeś lajtowo.
Ale proszę nie zabieraj mi tego, proszę mi zabrać gumkę, może zabrać słuchawki. Może tam szklankę zabrać, ale proszę nie zabieraj mi iPada.
Ja robię tak, że zostawiam to na później. Teraz jeszcze raz losujesz.
Zabierz mi później iPada, słyszałem.
Tak, zabiorę ci później. Na razie sobie pograj. Ja spróbuję i tak nie mieć telefonu, więc... Może sobie książkę poczytasz.
A, to ja po prostu użyję drugą, dru, drugą poduszkę.
Drugą poduszkę?
Tak. Z góry taka jest ta nie żółta, tylko taka biała bez po... Tam jest to nie przyjdzie.
Okej. No to przynieśmy mu poduszkę i widzimy się o szesnastej trzydzieści, czyli za dwadzieścia siedem minut. No, szesnasta trzydzieści. Widzimy się, ja idę się bawić. Idę, no, idę do babci, a wy tutaj zostańcie z nim, więc... No, jak już mówiłam, to zaraz po prostu Gucio będzie miał, nie będzie losował o szesnastej trzydzieści, tylko po prostu zabiorę mu za jakiś czas, więc możemy się nawet zobaczyć, słuchajcie, o siedemnastej. Okej, słuchajcie, więc e, jest już siedemnasta osiemnaście i kręcimy.
Kręcioły.
E, trochę nas nie było, kręcimy.
Kręcimy.
Trochę nas nie było przez godzinkę. On teraz gra w Minecrafta, losuj. Dawaj. Tego.
Jej! Cieszysz się? Pewnie nie wiecie, o co chodzi.
Tak.
Yy, mianowicie już wam mówimy.
Mamy króliczki.
Tak, mamy króliczki, słuchajcie. Mamy dwa miniaturkowe króliczki. Dam ci twojego, bo mój jest jeszcze mały. I się smega, on jest nieoswojony jeszcze, chociaż i tak mamy go od niedzieli.
Wow. Ho, ho, ho.
Więc idę po króliczki i zaraz mu przynoszę. Słuchajcie, więc ja już mu przyniosłam królika. Pokaż swojego. Pokaż, to jest miniaturka karzełek. Nazywa się jak?
Tytus.
Tytus się nazywa. No. O, ja pierdzielę! On mnie ugryzł!
A, bo pewnie nie chcę, żeby był...
Nie, bo myślał, że ja mu daję jedzenie. Ty pierwszy raz mnie w życiu tak, tak dziabnął leciutko. No, Tytus, przestaw się. Tytus. Tytus.
Nie wchodź na...
Słuchajcie, ja się tak długo przygotowałam do tego głupiego filmu, że nawet nie wiecie, jak ja się jaram, że to mogę nagrywać. Mua, jestem cała, za, jestem cała, w, jestem cała, kurde, w czym ja jestem? Co tam? Dobrze mu. Ty, on mnie ugryzł, ja pierdykam. Ja pierdykam, on mnie znowu ugryzł. Dobra, Gucio, nadszedł ten czas i uważam, że najlepiej jak zabiorę, jak zabiorę ci iPada.
Dobra, już masz iPada? Masz? Nie,
A potem wam pokażę Harry'ego, czyli mojego króliczka. I nie, nie jak Harry Potter, tylko jak Harry Styles.
nie gryź.
Jeżeli nie wiecie, kto to jest, to wam tutaj pokazuję.
Dobra, on chce wrócić do domku. On chce wrócić do klatki.
Mój ulubiony piosenkarz. Tylko chciałam go tak nazwać. Słuchajcie, więc jest już dziewiętnasta trzydzieści dziewięć. Trochę nam się przedłużyło, ale losuj.
No.
Whatever. Dawaj, losuj. No. Masz pięć minut, ale chcesz chcesz się sikać, serio?
Jest! Tak.
Ale wiesz, że y, możliwe, że już tego nie wykorzystasz do końca dnia. Czy jesteś pewien, że teraz chcesz to wykorzystać?
Czy teraz nie chcę?
A, okej. Dobra. Do zobaczenia zaraz.
Dobrze, dobrze, dobrze.
dwudziesta dziesięć. Ale słuchajcie, mm, jest dwudziesta pierwsza jeden i my teraz stosujemy. Tak.
Dobra, losuję.
Proszę, losuj. Pym. Jemy sobie na czasy z humusem. O, masz, masz dziesięć minut łazienkę.
Masz gdzie? Mam dziesięć minut, ale mogę to rozdzielić, więc fajnie jest.
Mhm.
No, ale nachos Viva Mexico.
No. Pyszne. No, koniec. Przyniosę tutaj materac, żeby Gucio miał wygodniej. Będziesz tu spał?
Tak, będę tu spał.
Okej. Więc co? Mm, może już koniec i po prostu mm, jutro się zobaczymy.
No, jutro się zobaczymy.
Okej, słuchajcie, moi drodzy, czyli jutro się zobaczymy, bo już nie ma teraz co nagrywać.
Jutro się już zobaczymy, ponieważ no,
Stwierdziliśmy, że jest dwudziesta pierwsza i to było ostatnie kolacja na dzisiaj. Widzimy się jutro rano. I co? To tyle.
no, do zobaczenia
Do zobaczenia jutro, także wy będziecie mieli to w kilku sekundach w jednej, a my mamy kilkanaście godzin.
w dziewięciu godzinach.
No i do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.
Słuchajcie, moi drodzy, jest już ósma dwadzieścia i jest już ranek. Tutaj Gucio sobie śpi. Spał tutaj, jak widać, w tym metrze. Zmieścił się do metra? No, zmieścił się. Więc nie wyszedł z metra. Słuchajcie, wybaczcie mi też to, jak wyglądam, ale dopiero wstałam i no, nawet nie zdążyłam się uczesać. Mi się dobrze spało, miałam jakieś tam sny, ale nie pamiętam. Wstałam o piątej trzydzieści, w sensie obudziłam się, ale poszłam spać, bo no. W ogóle Gustaw ma same dobre rzeczy. No iPad, no już mówiłam chyba, że właśnie tylko iPada mu i telefon zabrał, ale nie ma nic zmniejszenia swojego terytorium, zabranie kołdry, poduszki, nic, więc się dziwię, więc... <laughs> Dawaj, losuj.
O.
Jest! Ja... Chcesz cieszyć się, że masz minus jeden róg?
No.
Jest, wreszcie coś złego, ale to nie... Jezu, to nawet nie było ustawione, w sensie my nie ustawiamy filmów, my robimy wszystko na żywo, ale, ale wow, bo akurat pomyślałam, że szkoda, że tak nie robi i akurat się wylosowało, dobra. Dobra, słuchajcie, więc trochę nas tutaj nie było, ale no dopiero jemy teraz obiad, jemy makaron, no taki obiad, to śniadanie. Jedliśmy śniadanie, ale teraz jem taki <laughs> obiad. No nie wiem, w każdym razie dawaj, Gucio, losuj. Widzisz? Uwaga. Musisz wyzerować wodę. A przypominam, że Gucio nie był jeszcze w toalecie, więc zaraz ci naleję całą szklankę i wylejesz. I wypijesz. No, więc my idziemy, słuchajcie, teraz do siebie, w sensie ja przyniosę mu zaraz obiad i no.
A co?
Tylko tu posprzątaj trochę i widzimy się zaraz.
Ja nie chcę go pić.
No ale... Gucio, co ty robisz? Musisz to wyzerować! Do góry. Do góry pij!
Uff.
Jeszcze. I wyzerował. Wyzerowałeś, dobra? Pewnie ohydne, co?
Dobra.
Dobra, słuchajcie, więc to by było w sumie na tyle. Jest już piętnasta dwadzieścia siedem. dwadzieścia osiem nawet.
Dokładnie półtora godziny temu minął challenge, trzy godziny temu.
No, jakoś tak.
Ale to jest ostatni raz, kiedy losuję. Losuję.
Tak, mam już wylosowałeś. No ja już nie mam, nie wiem nawet po co losować, bo to już nie ma znaczenia. Gucio wytrwał, jak wyszedł, jak wyszedł, wyszedł raz, żeby się umyć, znaczy żeby do toalety, żeby tam umyć zęby czy coś, to się umył. I umył zęby, więc, znaczy umył, zrobił siusiu. Bo za bardzo ty nie piłeś, no nie? Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, gdzieś tutaj ona się wam pokaże.
Wody nie wyzerowałem.
Możecie też zostawić jakiś miły komentarz. Jeżeli coś mamy poprawić, to poprawimy. A jeżeli coś, a jeżeli macie jakiś pomysł, to też możecie napisać, co możemy zrobić. Więc co? To by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć.
Cześć!